Dobra, no i teraz czas zacząć się jedną z bardziej poważnych misji, misji głównej. Tak Kelly nas informowała, że człowiek iluzja chce z nami znowu porozmawiać, pewnie coś ważnego znowu odkrył. Ale możemy w sumie
How may I help you, Commander?
zapytać Kelly, jak się ma załoga.
Is there anything I should know?
Operative Taylor would like to see you over in the armory. Garrus received some news that put fire in his eyes. Maybe you should speak with him down in the main battery. Jack would like to see you down in her hidey hole on the engineering deck. Samara would like to see you in observation on the crew deck. Grunt seems very anxious, pacing down in the cargo hold. You might want to check in on him. Anything else, Commander?
Tak, Kelly nas poinformowała
That'll be all.
I'll be here if you need anything.
mm, o pozostałych misjach lojalnościowych. W sumie brzmiała jakby, jakbyśmy nie mogli z nimi zwlekać, ale oczywiście możemy. Oni wszyscy sobie poczekają ze swoimi sprawami. Tak, bo i tak na, nie możemy zrobić ich misji, musimy teraz e, zrobić to, co chce człowiek iluzja.
Patching the Illusive Man through, Commander.
Niestety nie ma wyboru. Nie dopuszczą nas nigdzie indziej. Więc co ty chcesz?
Shepard, we caught a break. I intercepted a distress call from a Turian patrol. They stumbled onto a collector ship beyond the Korlus system.
Uuu.
The Turians were wiped out, but not before they crippled the collector vessel. I need you to board that ship and get some hard data on the collectors. Find us a way to get to their homeworld.
Turianie unieruchomili statek zbieraczy. Hmm. Którzy są super zaawansowani. No, coś tutaj jest podejrzane. Um, skąd o tym wiesz?
Are you sure this information is good?
Information is my weapon, Shepard. It's good.
O, dobrze, dobrze już. Hmm. Nie bądź taki.
Hard to imagine how a Turian patrol could take out a collector ship.
Reports indicate the hull's intact, but all systems seem to be offline. They could be making repairs as we speak. I'm not saying it won't be dangerous, but we can't let an opportunity like this slip by.
No, na statku zbieraczy na pewno coś nam grozi, więc...
If they had a patrol out there, why aren't the Turians sending a recon team in?
They will, eventually. But I intercepted the transmissions. In the meantime, we're feeding them false reports.
Hmm.
You're close enough that you can be in and out before the Turians learn the truth.
O ty, spryciarzu. No dobra, no to musimy to sprawdzić.
Send me the coordinates and I'll take care of it.
Already sent. Once you're aboard the ship, establish an uplink with edi. She'll mine their data for information regarding the Omega four relay.
No, no właśnie.
Good luck, Shepard.
Właśnie. Przekaźnik Omega cztery.
Coordinates punched in. Let's go find us a collector ship.
Tylko statek zbieraczy przez przekaźnik Omega cztery się um, jest w stanie przedostać, więc może dowiemy się, co jest potrzebne w tym celu. Dobrze, weźmiemy sobie Kasumi i weźmiemy Samarę. Ostatnio nie miała zbyt dużo mm, możliwości do powiedzenia. A na tej misji, to jest misja główna, to każdy by miał coś fajnego do powiedzenia, no ale można wybrać tylko dwie osoby, niestety. No i zdaje się, Kasumi ma tutaj e, punkty. Tutaj, tutaj zrobimy mistrzynię, e, mistrzynię infiltracji, bo to skraca bardziej czas ładowania mocy. Kasumi specjalizuje się w mistrzostwie technicznym, dzięki czemu czas ładowania jej mocy znacznie się skraca. No i super. No to... Mm, o, mamy statek zbieraczy. Faktycznie sobie wisi.
We have a visual on the collector ship, Commander.
Very low emissions. Passive infrared temperatures suggest most systems are offline. Thrusters are cold.
Hmm.
That thing is massive. How the hell did the Turians take it out?
No właśnie. Takie wielka, ogromna, <laughs> praktycznie jak stacja.
LADAR scans do not detect any hull breaches on the side facing us. I detect no mass effect field distortions. It appears the drive core is offline.
Rendezvous in thirty seconds, Commander. Good luck.
Jesteśmy tacy malutcy w porównaniu z tym statkiem. Szkoda, że nie można zabrać tutaj całej naszej załogi, chociaż na tę misję, bo tutaj jest tyle miejsca. <laughs> Wszyscy by mogli coś porobić. Ale nie, lecimy naszym promem w jakąś otwartą przestrzeń na tym statku. I wszyscy tu jesteśmy w maseczkach albo w kaskach. <laughs>
I've never seen a ship like this before.
Like a giant insect hive.
Penetrating scans have detected an access node to uplink with collector data banks. Marking location to your hardsuit computer.
No właśnie, jak wielki ul. No bo w końcu zbieracze to takie insekty. <laughs> Dobra. E, mamy tutaj w sumie fajny widok tam z tyłu na jakąś, powiedzmy, mgławicę chyba zieloną. Ale my idziemy w tę drugą stronę, czyli w mrok. <laughs> Jest tu bardzo ciemno. Nic nie widać. Jakieś jaja wiszą na suficie. No, czy kokony, cokolwiek.
Shepard, I've compared the ship's E M signature to known collector profiles. It is the vessel you encountered on Horizon.
Maybe the defense towers softened it for the Turians.
Perhaps the missing colonists are aboard. If they're still alive.
Hmm. No to ciekawe, to jest ten sam statek, który spotkaliśmy w horyzoncie. No to może faktycznie został osłabiony jakoś, bo te działa Guardian tak w niego naparzały wtedy. To może i faktycznie został trochę uszkodzony. Hmm. O, są kapsuły. Tak, zasobnik.
The collectors used these on Horizon. However, these are empty.
Can't imagine it. Trapped in these pods, completely controlled by the collectors. My God.
Hmm. Taki, jak widać, wyjęli ich z tych pojemników, skoro są puste. Więc może ich znajdziemy. No, zobaczymy. O, o, to nie wygląda dobrze.
What happened here?
Hmm.
Ugh. Why would the collectors just leave a pile of bodies lying around?
Perhaps they were used for testing. If they were a control group, they would have been discarded at the end of the experiment.
Hmm.
There are worse things than death, like being a test subject for twisted aliens.
It is important to seek whatever solace we can find in the face of tragedy.
I know you're right, but it doesn't make me feel any better.
No.
We got them all.
Okej. Okay. Czyli wiemy, że nic dobrego ludziom nie robią zbieracze, jak ich porywają. Mm. No, mogliśmy się tego domyślić, ale teraz wiemy na pewno. <laughs> Tak. W ogóle żadnych zbieraczy nie spotykamy. O, ale jest jakaś technologia. E, nie wiem, wygląda jak jakiś zaawansowany kaloryfer. <laughs> Powiedzmy. Apteczka, ale mamy na maksa. O, jest jakiś martwy zbieracz jednak, ale też leży jakby na jakimś stole badawczym. Terminal sterowania. No dobra, zobaczmy. Co to takiego? Hmm.
That's a collector. Were they experimenting on one of their own?
EDI, I'm uploading the data from this terminal. See if you can figure out what they were up to.
Data received. Analyzing. The collectors were running baseline genetic comparisons between their species and humanity.
O, porównywali siebie i ludzi.
Ciekawe.
Are they looking for similarities?
I have no hypothesis on their motivations. All I have are the preliminary results. They reveal something remarkable. A quad-strand genetic structure identical to traces collected from ancient ruins. Only one race is known to have this structure, the Protheans.
No proszę. Proteanie jednak nie zginęli. Stali się zbieraczami.
My God. The Protheans didn't vanish. They're just working for the Reapers now.
These are no longer Prothean, Shepard. Their genes show distinct signs of extensive genetic rewrite. The Reapers have repurposed them to suit their needs.
Hmm.
You'd think somebody would have picked up on this.
No one has had an opportunity to study a collector genetic code in this detail. I have already matched two thousand alleles to recorded fragments. This collector likely descends from a Prothean colony in the Styx Theta cluster, but there are signs of extreme alteration. Three fewer chromosomes, reduced heterochromatin structure, elimination of superfluous junk sequences.
Hmm. Z tego co rozumiem, to bardzo mocno zmieniony. Ten ma swój kod.
The Reapers didn't wipe out the Protheans. They turned them into monsters and enslaved them. Still, they're working for the Reapers now, and we have to stop them.
I sure don't want to be turned into that.
Let's find what we need before the collectors come to salvage this vessel. Move out.
Hmm. Tak ciekawe, może nie wiem, zbieracze planują zrobić coś podobnego ludziom na przykład. Um, tak, i tutaj ta misja jest wyjątkowa pod paroma względami. Między innymi dostajemy tutaj nową broń. E, to dotyczy klas, które mają dużo broni od razu gotowych. Albo na przykład my mamy tylko dwie rodzaje broni tak od początku. To tutaj możemy sobie dobrać trzecią w tym momencie. Albo karabiny szturmowe, albo strzelby, albo karabiny snajperskie. Karabiny snajperskie są bardzo fajne, ale przede wszystkim w połączeniu z mocą, którą ma na przykład żołnierz, a my jesteśmy adeptem, więc może tego nie będę wybierał. Strzelba też jest fajna w połączeniu z jedną mocą, ale strzelba też musi być na bliskie dystanse używana, a my raczej na bliskim dystansie zginiemy. Jesteśmy nieprzystosowani do tego, więc weźmiemy sobie karabiny szturmowe. Mm. No, niech będzie.
I jaki tutaj mamy karabin od razu? E, tutaj, aha, Windykatora mamy. No, Windykator jest fajnym karabinem. Całkiem.
They're all down.
E, nie pamiętam, czy moim ulubionym, ale możemy popróbować. Jak nie, to wrócimy do naszej szarańczy sprawdzonej. A ogniwa też nie są potrzebne. Mamy na maksa. Pierwiastek zero. O, tu jest szafka z ekwipunkiem. <laughs> Tak na statku zbieraczy. Możemy sobie zmienić. To jakie mamy tutaj karabiny? O, cztery opcje aż. Karabin pulsacyjny getów to nie. O, z tego to nie wiem, czy korzystałem. Chyba kiedyś próbowałem, ale chyba mi się nie podobał. I Mściciel. On chyba jest taki, taki okej po prostu. Nie no, będziemy tego Windykatora używać raczej. Um, tak, o tutaj są kapsuły zamknięte, ale chyba są puste.
Look, on the ceiling. More of those pods.
Hundreds of them. I wonder how many are occupied.
Too many.
I detect no signs of life in the pod, Shepard. It is probable the victims inside died when the ship lost primary power.
Hmm. No to niedobrze, nawet jeśli tutaj byli, to ich nie uratujemy. A, ciekawe w ogóle, hmm. No bo są te kapsuły, ale są też te jakieś takie jaja. Nie wiem, co to, <laughs> co to ma być. Hmm. Tak, nie chciałbym tutaj niczego pominąć, bo tutaj jest dużo fajnych rzeczy. W końcu to statek zbieraczy. O, jest technologia. O, i na przykład takie jedno kliknąłem i aż piętnaście tysięcy kredytów było. No to jednorazowo dostaliśmy więcej niż na niektórych misjach nawet pobocznych. Dostaję. Tak, bardzo cenne technologie. Tutaj są. Mm. No i o, terminal sterowania.
This should come in handy.
O, ochrona przed obrażeniami kolejna. Super, bardzo jedna z najważniejszych.
Commander, you gotta hear this. On a hunch, I asked edi to run an analysis on the ship.
I compared the E M profile against data recorded by the original Normandy two years ago. They are an exact match.
The same ship dogging me for two years? Way beyond coincidence.
Something doesn't add up, Commander. Watch your back.
Hmm. Ten sam statek cały czas nam towarzyszy. W ogóle mam wrażenie, że zbieracze mają tak naprawdę tylko jeden statek, ten jeden ogromny, na którym teraz jesteśmy.
Hmm. No może nie jest ich w ogóle zbyt wiele nawet, więc po co by im było więcej statków? A w końcu Proteanie zostali zniszczeni przez tych żniwiarzy, to już pewnie za...
Oh my God.
They could abduct every human in the Terminus systems and not have enough to fill these pods.
They're gonna target Earth.
Not if we stop them.
No właśnie. Mają tak wiele miejsca, że mogą atakować Ziemię. Spokojnie. Największą, powiedzmy, kolonię. Więc musimy tym bardziej ich powstrzymać. O, to jakieś światło jest w oddali. Ciekawe. Hmm. No na razie, na razie wyszliśmy na jakiś, powiedzmy, bardziej otwarty teren, jaśniejszy.
There's a control panel on the platform. Maybe something we can use?
Where are the bodies of the collector crew? Careful, Shepard. Something doesn't feel right about this.
Hmm. No to prawda. Oprócz tego, na którym eksperymentowali, to żadnego martwego zbieracza nie było.
EDI, I'm setting up a bridge between you and the collector ship. See if you can get anything useful from the databanks.
Hmm.
Data mine in progress, Shepard.
Fajnie, pobieram jakieś dane. A, chyba wirusa też pobieramy. <laughs>
Uh, that can't be good.
No i nam wybuchło coś.
What the hell just happened?
Major power surge. Everything went dark, but we're back up now.
I managed to divert the majority of the overload to non-critical systems. Shepard, it was not a malfunction. This was a trap.
No, tego się można zawsze spodziewać. Że jak jest spokojnie, to jest pułapka po prostu.
We need a little help here, EDI.
I am having trouble maintaining connection. There's someone else in the system.
No, ciekawe kto. No i zbieracze sobie na jakichś platformach latają.
Connection reestablished. I need to finish the download before I can override any systems.
Then you'd better get it done fast, EDI.
Stay frosty, people. They're coming.
No, no, tylko muszę ich mieć jak wycelować.
We've got company.
O, o. A. Mamy pomiot. Taki pomiot mnie tu walnął już falą uderzeniową, przez co prawie nie żyje. Ale dobra.
Oh.
We are assuming control.
O!
forty-one percent complete.
Come on, EDI.
Zwiastun się pojawił.
Speed it up.
Another platform coming in.
No odnówcie się tarczę. E, tak, tutaj poproszę.
Going dark.
Face your annihilation.
Nie, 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 nie.
My attacks will tear you apart.
Tak, tak, tak. Nic z tych rzeczy. Tak, tutaj mamy mm, dużo wrogów z pancerzem. To nie jest zbyt dobre. W ogóle ten pomiot tak lata dookoła na tej platformie, przez co w ogóle też go ciężko trafić. Ale i tak idzie całkiem nieźle. Głównie dlatego, że e, mamy już dużo ulepszeń porobionych. Tak, ta misja może być,
We are Harbinger.
Going silent.
ta misja może być bardzo trudna, jeśli,
Assuming control.
jeśli zbyt szybko tę misję aktywujemy.
If I must tear you apart,
See that?
Nie, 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 rzuca osobliwością.
Shepard, I will.
They're through my shield!
O! Ale udało się tego uniknąć. Tylko czemu ty tu podłazisz? Mm.
Going silent.
You will know pain, Shepard.
No.
We are superior. We are your genetic destiny.
Wydaje ci się tylko.
Do not die.
Nieprawda. Ehm, tak, nie mamy amunicji, to może sobie zmienię broń. A, no to w sumie teraz fajnie będzie z tymi karabinami, bo jak zabraknie nam amunicji, to możemy po prostu <laughs> zmienić broń zamiast szukać panicznie pochłaniaczy ciepła. A szkoda, że Samara padła, bo by przyciągnęła tego zamiast mnie. No. Czemu ja słyszę jeszcze jeden pomiot? Wydawało mi się, że tylko jeden.
eighty-four percent.
EDI, get us out of here!
I am simultaneously fighting collector firewalls in over eight thousand nodes. I am tasked to capacity.
O nie, już myślałem, że tylko ten pomiot zostanie. No dobra. No to wstawajcie. Bo widzę, że padłyście obie.
Direct intervention is necessary.
No, jeszcze trochę. O, musiałeś uciec.
Going dark.
O, dobra. Jest i teraz Samara się podniesie.
I will show you true power.
O, i takie coś tu zrobimy.
You cannot resist. We are your genetic destiny.
Mm.
Tak. O, tak, tamten sobie fale uderzeniowe rzuca oczywiście.
This hurts you.
Samara, czemu ty jesteś taka słaba?
Arrogant, Shepard. You will learn.
Ech, dobra, może...
You will know pain, Shepard.
O. No. A weź go traf, tylko raz jeszcze.
This form is irrelevant.
E, Okej. Weź może do niego pobiegnij.
Going dark. Ha ha!
O. No i teraz chyba został tylko pomiot, który na szczęście się nie zbliża do nas. Tak.
Cloaking!
My shields are down.
Dobra, może poczekam na tarczę. Niech wrócą do nas. No, co z nimi? Jakoś strasznie długo wracają.
Now you see me.
Mm. O. I Kasumi dokończyła sprawę. Tak.
Shepard, you must manually reestablish my link to the command console.
Dobrze, zaraz przywrócimy połączenie. Tylko mnie ciekawi jeszcze, czy czegoś tutaj nie ma do zebrania. Pewnie nie. No ale... O! Ogniwa są. O, to można było troszkę poużywać. Broni ciężkiej też, ale sobie poradziliśmy bez tego. Na szczęście. Um.
Shepard, you must manually reestablish my link to the command console.
No dobra, dobra. Już przy, przy, przywracam. Hmm. O, edi tu wyszła.
I have regained control of the platform, Shepard.
<laughs> Dobra robota.
I knew you wouldn't let us down, edi.
I always work at optimal capacity.
Did you get what we needed?
I found data that would help us successfully navigate the Omega four relay. I have also found the Turian distress call that served as the lure for this trap.
O!
The collectors were the source. It is unusual.
O! Mm. Zbieracze wysłali sygnał S O S?
Nie wiem, czy rozumiem.
What are you getting at?
Turian emergency channels have secondary encryption. It is present, but corrupted in the message. It is not possible that the Illusive Man would believe the distress call was genuine.
Why are you so sure?
I found the anomaly with Cerberus detection protocols. He wrote them.
He knew it was a trap? Why would he send us into a trap?
Hmm. Zdradził.
That son of a bitch sent us right into Collector hands.
I should have known better than to trust Cerberus.
Uh, Commander, we got another problem. The collector ship is powering up. You need to get out of there before their weapons come online. I'm not losing another Normandy.
I do not have full control of their systems. I will do what I can. Sending coordinates for shuttle extraction.
Come on, let's move.
Na człowiek iluzja będzie się tłumaczył. Hej, lecimy. Tutaj już muzyka nam się stała bardziej, powiedzmy, związana z akcją. Bardziej dynamiczna. Wiemy już, że to nie jest tak spokojnie. Trafiliśmy w pułapkę oczywiście. Jak to często bywa.
Around the corner, take the door on your right.
Okej, edi nam chyba utworzyła tutaj te drzwi. No i teraz Mediżel się nam przyda. Z apteczki. Coś tutaj... O, technologia zbieraczy. Proszę bardzo. Mm. O.
Up ahead!
Sobie przylecieli. Ale słabe zbieracze na razie. Ej. Co tu się stało?
We are Harbinger.
A, już się tam zwiastun pojawił.
We are Harbinger.
Tak, tak, tak. Jesteś Harbinger. Um.
My attacks will tear you apart.
No shield!
Stop, Shepard.
O nie, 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 to po mnie.
You cannot kill me, Shepard.
No już myślałem, że po mnie, ale nie pomyśleli chyba, żeby, żeby strzelać wtedy, kiedy jestem odsłonięty.
Can't do that right now.
Czemu? Czemu nie możesz?
Boom!
W ogóle czemu wy tak daleko jesteście? Tutaj, do mnie. Proszę podejść.
Understood. I'm going.
No, przeładuj tą broń.
Releasing this form.
Dobra, o i Samara teraz może go przyciągnąć.
I'll put them where we need. Can't get there.
E, Okej. To tyle? Dobra, na razie tak.
Mm. I co? Tutaj mamy zejście w dół. W ogóle te jakieś takie szyby oni śmieszne mają. Można je tutaj zestrzeliwać też. Ciekawe, z czego one, z czego one w ogóle są.
Glad that's over.
Mm. Hmm. O, tam chyba będziemy, bo <laughs> tam ogniwa chyba leżą. Aha, tylko jednak tędy można. Nie ma innej drogi. Um. No i tu pewnie też nas zaatakują. O, oczywiście.
We've got company.
Jak są osłony, to musi być walka.
Going dark.
Assuming direct control.
A, to strażnik, to dlatego jest cięższy. O, Samara akurat byś się przydała.
I will direct this personally.
Now you see me.
Nie wiem, czemu ona tak szybko pada.
If I must tear you apart,
O, Kasumi go klepnęła w plecy.
Shepard, I will. They are vermin.
O. Czasami da się tak e, tą jego osobliwość zrobić, że ona przeleci przez naszą pozycję i gdzieś dalej wyląduje. Ale to nie jest,
You will know pain, Shepard.
to nie jest łatwe do zrobienia. Więc fajnie, że przypadkiem się udało. Dobra, no i Samara by się podniosła, ale Samara leży.
Lights out!
E, leży i nie powiem, co robi.
I'm taking...
No. Czy ty mnie atakujesz od boku? No mam nadzieję, że mnie nie trafisz. Trafisz, no to może tak zrobimy. O, nie zdążyłeś się wyleczyć.